Witajcie na moim blogu. Dzisiaj wracam do tematu mydeł. Yy, miałam taki szczery zamiar, że ten rok to będzie rok mydeł, ale plany planami, a życie życiem. I te pierwsze mydła, które tam zrobiłam jakoś na początku roku, dawno już się wykończyły, wyczerpały. Część rozdałam w prezencie, a część y, używaliśmy tutaj w domu. I to mnie przekonało do tego, żeby jednak robić te mydła. No jest potworna różnica, ogromna różnica między mydłem takim, które się samemu zrobi w domu, a tym, no, który się niestety kupuje w sklepie. I ja w tym tygodniu zrobiłam dwa mydła. Pierwsze mydło to jest takie mydło sodowe bardzo, bardzo prościutkie, składające się tylko z czterech składników. I y, skorzystałam z przepisu z książki Mili Wawrzyńczyk Sztuka mydlenia. I tutaj Mila właśnie pisze: mydło w kostce dla początkujących, cztery składniki: olej ryżowy, olej kokosowy, woda destylowana lub hydrolat i wodorotlenek sodu. I tak też zrobiłam. Oczywiście dodałam jeszcze taką blendę zapachową, żeby się to fajnie yy, używało, żeby jednak był ten zapach. No ale to mi tak dodało mi odwagi, no wreszcie się przestałam bać, bo ja się strasznie bałam robić tych mydeł. Nie wiem, coś mnie trzymało. Wszyscy z reguły, którzy zajmują się tymi tworzeniem naturalnych kosmetyków, dziwią się, że ja nie robiłam mydeł. Że w zasadzie większość tych osób zaczyna swoją przygodę z kosmetykami naturalnymi zaczynając od mydeł, a ja odwrotnie, od kremów. No ale przyszedł ten czas na te mydła. No i tak się już rozochociłam, poczułam się pewnie, bo to jest tak, jak człowiek siada pierwszy raz za kierownicą na kursie y, nauki jazdy i nie może tego ogarnąć. Tyle tego wszystkiego jest do zapamiętania, do obserwacji, koncentracja. I ja tak miałam trochę podobnie, jak zaczynałam destylować. No pierwsze destylacje na tym szklanym alembiku to był też duży stres. Trzy godziny to takie nerwowe były. I tak samo zaczęłam z tymi mydłami, że też te pierwsze mydła to jednak mnie troszkę takiego stresu kosztowały. Ale zrobiłam te według przepisu Mili, a potem już rzuciłam się <laughs> na, jak to się mówi, wysoką falę czy szeroką falę. W każdym razie zrobiłam sobie takie mydła, <clears throat> ale to już z własnej inwencji twórczej. I tutaj w tych mydłach one są takie zielone. Dlaczego takie zielonkawe, takie właściwie oliwkowe? Bo oprócz tego, że jest tutaj oliwa z oliwek i z tych miękkich tłuszczów, to jeszcze mam tutaj olej ryżowy i właśnie olej konopny. To olej konopny daje taki kolor oliwkowy. Do tego masła, tu mam masło awokado, masło shea i z tych twardych jeszcze to jest olej kokosowy. No oczywiście wodorotlenek sodu i hydrolat lawendowy, bo mimo tego, że to jest takie nielawendowy kolor, to robiłam to na hydrolacie lawendowym i dodałam olejek eteryczny lawendowy. No bardzo jestem z siebie zadowolona, że udało mi się jednak zrobić kolejny krok w tym yy, robieniu tych mydeł. Teraz oczywiście te mydła się nie nadają do użytkowania od razu, bo one teraz muszą sobie leżakować, dojrzewać, tam muszą zachodzić te wszystkie reakcje chemiczne, żeby to mydło było dobre. A więc te sześć do ośmiu tygodni one sobie będą teraz odpoczywały, leżakowały, a ja będę robić nowe mydła, bo naprawdę zaczynam się w ten temat wkręcać. Namawiam, naprawdę jest to fajna przygoda, duża przyjemność i co? Te mydła się nie zmydlają tak szybko, jak takie mydło kupione gdzieś tam w sklepie. One po prostu można je używać praktycznie do końca. Świetnie nawilżają, natłuszczają też skórę. Doskonałe są i do twarzy, i do całego ciała. Polecam. Idźcie tą drogą. Dziękuję bardzo za uwagę. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i mojego bloga melarosa kropka p l i do zobaczenia wkrótce.